Hej, tu Bolko siedem, a dzisiaj w materiale przygotowałem dla Was plany Ubisoftu na przyszłość, y, recenzję gry Avowed oraz latającego smoka w Black Desert Online. Zapraszam! Coraz więcej osób krytycznie wypowiada się na temat Monster Hunter Wilds, twierdząc, że gra ma zdecydowanie zbyt wysokie wymagania sprzętowe w porównaniu do jakości wizualnych, które oferuje. Od małych portali newsowych poprzez gigantów takich jak I G N, aż po youtuberów i streamerów temat nieustannie nabiera rozpędu. Twierdzą oni, że owszem, gra wygląda przyzwoicie, ale jej optymalizacja pozostawia wiele do życzenia. Na sprzęcie średniej klasy działa po prostu źle. I mówiąc średniej, mam tu na myśli karty graficzne pokroju R T X-ów trzydzieści sześćdziesiąt. Według licznych testów, nawet na średnich lub niskich ustawieniach, gra ma problemy z osiągnięciem stabilnych sześćdziesięciu F P S-ów. Czy teraz za średnią półkę musimy uznawać karty kosztujące od dwóch lub trzech tysięcy w górę, a wszystko poniżej to low-end? Co gorsza, na takich ustawieniach Monster Hunter Wilds prezentuje się gorzej niż jej poprzednia, e, część serii. Capcom na razie nie odniósł się oficjalnie do tej sytuacji, ale gracze mają nadzieję, że twórcy zdążą jeszcze coś poprawić, czy też zoptymalizować przed premierą. Ale tutaj jest problem, ponieważ, e, zaplanowana premiera jest na dwudziestego ósmego lutego, więc czasu nie zostało zbyt wiele. Osobiście uważam, że przyczyną tej sytuacji jest fakt, że Monster Hunter, Hunter Wilds powstał głównie z myślą o konsolach, zwłaszcza PlayStation pięć, gdzie trzydzieści klatek to standard. Twórcy najwyraźniej zapomnieli, że gracze z obozu P C Master Race nie uznają niczego poniżej płynnych sześćdziesięciu, a najlepiej stu dwudziestu klatek. Zgadzam się z tym absolutnie. Oby Capcom wziął to sobie do serca, zanim polowanie na czarownicę się rozpocznie na dobre. Avowed, nowa gra od Obsidian Entertainment, wydaje się być całkiem solidnym tytułem. Na chwilę obecną na OpenCriticu średnia ocen połączonych z recenzji wynosi osiemdziesiąt punktów na sto, co sugeruje przyzwoitego średniaka. Na Steamie również wygląda to obiecująco, ocena to bardzo pozytywna przy około sześciuset recenzjach. Pamiętajcie jednak, że gra jeszcze nie miała premiery, a sytuacja tutaj przypomina mocno to, co było z Dragon Age'em, gdzie recenzenci rozpływali się w zachwycie nad grą, a wyszło jak wyszło. Co do opinii na Steamie, wszystkie pochodzą od osób, które zakupiły grę w przedsprzedaży i często w droższych edycjach, by uzyskać wcześniejszy dostęp. A skoro już zapłacili, to naturalnie chcą, by gra okazała się sukcesem.
Dlatego, jak wspominałem wczoraj, nie ufajcie recenzjom bezkrytycznie. Lepiej obejrzeć gameplay lub poczekać na premierę, która odbędzie się dosłownie za kilka dni. Dopiero wtedy okaże się, czy, czy, czy ten tytuł przetrwa zderzenie z falą graczy. Mam nadzieję, że będzie to udana produkcja, mimo że twórcy przed premierą wspominali, że chcą zniszczyć graczy. A teraz pytanie do Was. Czy ktoś już próbował tą grę? Jeżeli tak, podziel się na, z nami swoją opinią. Ubisoft ogłosił swoje wyniki finansowe za ostatni kwartał zeszłego roku. I trudno powiedzieć, żeby inwestorzy mieli powody do radości. Dla zwykłego gracza, takiego jak ja, te liczby są ciągle niepojęte i niezrozumiałe. Jak ta fabryka przeciętności ciągle przyciąga tyle naszej uwagi? Ale po kolei. Podczas spotkania z akcjonariuszami, czyli jak to woli rodzinnej kolacji rodziny Guillemot, prezes Ubisoftu przedstawił swoim braciom oraz innym inwestorom następujące dane. Przychód firmy za ostatni kwartał wynosił trzysta osiemnaście milionów euro, co oznacza spadek o czterdzieści osiem procent w porównaniu do poprzedniego roku. Łączny przychód firmy za ostatnie trzy kwartały jest niższy o trzydzieści jeden procent. Wygląda na to, że ciągłe problemy z grami oraz zła prasa w końcu dogoniły tego francuskiego giganta. Co mnie osobiście nadal szokuje, to fakt, że mimo wszystko te liczby są bardzo wysokie. Najbardziej jednak zaskakującą informacją jest fakt, że najnowsza odsłona Assassin's Creed Shadow cieszy się wyjątkowo wysokim poziomem zamówień przedpremierowych. Ustępuje pod tym względem jedynie jednej grze z całej serii. I tutaj nasuwa się pytanie, jak, jakim cudem po tylu dramach, tylu problemach ta gra ciągle jest tak wysoko w preorderze. Co więcej, rodzina rządząca Ubisoftem najwyraźniej nie przejmuje się zbytnio krytyką, dramami ani problemami. Podali właśnie, że firma chce się skupić na dwóch rodzajach gier. Pierwszy rodzaj to oczywiście klony gier z otwartym światem, bo nie mogą nam dać odpocząć od nich. Drugi rodzaj, trzymajcie się kapelusza, gry usługi, by więcej doić graczy, którzy im płacą. Dodatkowo zmienia-, zmieniają cykl wydawniczy na coś w rodzaju strategii TikTok. Jedna gra będzie z otwartego świata w jednym roku, a druga gra z grami usługami w następnym roku. Niezależnie od wszystkiego, przyszłość Ubisoftu rozstrzygnie się w przyszłym miesiącu wraz z premierą nowego Assassina. I z jednej strony chciałbym, żeby firma upadła, a z drugiej ciągle pamiętam te dobre gry, które stworzyli. A wy co o tym wszystkim sądzicie? Szybkie newsy.
Każde M M O prędzej czy później dostaje mounty, a jeśli poczekacie wystarczająco długo, to będą latające mounty. Kolejnym przykładem tej zasady jest Black Desert Online, które właśnie otrzymało swojego pierwszego latającego wierzchowca. I jak możecie się domyślić, jest to smok. Bez zaskoczenia to chyba najpopularniejsze mityczne zwierzę, jeśli chodzi o latanie. Duskwing, bo tak nazywa się nowy mount, można zdobyć za darmo na czternaście dni, wykonując specjalne zadanie w grze. Jeśli chcecie posiadać go na stałe, to musicie należeć do jednej z najlepszych gild na waszym serwerze, ponieważ jest to nagroda za zdobycie tytułu Conquest Lorda. Cóż, wygląda na to, że niektóre smoki naprawdę wymagają trochę wysiłku, żeby je ujarzmić. Wiceprezes A M D właśnie ogłosił datę premiery kart graficznych Radeon R X dziewięćdziesiąt siedemdziesiąt i dziewięćdziesiąt siedemdziesiąt X T. Nie odbędzie się ona, jak mówiono, w marcu, ale dwudziestego ósmego lutego. Tak wiem, ogromna różnica. Co jednak ważniejsze, Nvidia postanowiła nie zmieniać jednak terminu, y, premiery karty R T X pięćdziesiąt siedemdziesiąt Ti i ta karta ujrzy światło dzienne dwudziestego lutego. Z kolei normalne R T X pięćdziesiąt siedemdziesiąt zostały przesunięte na piątego marca. Teraz pozostaje nam już tylko czekać spokojnie na testy recenzentów, rzeczywiste ceny w sklepie oraz dostępność tych kart, by ocenić, która jest lepsza. Ale jak widać, wojna pomiędzy A M D a Nvidią w końcu rozpoczyna się. Path of Exile właśnie ogłosiło datę startu najnowszego wydarzenia w grze. Legacy of Precia jest swoistym zadośćuczynieniem dla graczy pierwszej części za okres, w którym gra została nieco porzucona przez deweloperów na rzecz pracy nad jej kontynuacją. W trakcie trwania tego eventu dostaniemy dziewiętnaście nowych subklas, zmiany w Atlasie oraz kilka innych ciekawych modyfikacji. Jednak nie wszystkim się to podoba. Wielu graczy dopatruje się w tym ukrytych intencji. Ja również mam przeczucie, że Grinding Gear Games testuje tutaj mechaniki, które mogą później trafić do Path of Exile dwa. I nie jestem do końca pewien, czy dobro społeczności P O E jest w tym wszystkim priorytetem. Event startuje dwudziestego lutego i do Was pytanie, czy będziecie grać. Rockstar Games właśnie założyło swój serwer na Discordzie i wszystko poszło dokładnie tak, jak można było się spodziewać. Czyli mnóstwo pytań o premierę G T A sześć, masowe wyzwiska i oczywiście niekończący się trolling. Niemniej jednak, gdy sytuacja się uspokoi, a studio opanuje tą technologię, to obstawiam, że to będzie najlepsze miejsce do zdobycia najnowszych informacji oraz różnego rodzaju promocji związanych z ich grami. Serwer nazywa się Rockstar Games i obecnie ma zaledwie około dwustu tysięcy członków, a biorąc pod uwagę, jaki wielki hype jest na G T A sześć, zakładam, że w krótkim czasie on się rozrośnie. Steam właśnie opublikował listę wszystkich wyprzedaży zaplanowanych na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Ogólnie wygląda to tak, że w każdym miesiącu czeka nas przynajmniej jedna albo dwie wyprzedaże. Zazwyczaj będą to wydarzenia tematyczne, ale nie zabraknie też ogólnych promocji. Link do pełnej listy znajdziecie poniżej w materiale. I to już wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Jeżeli materiał Wam się podobał, zostawcie suba, lajka, komentarz. Pa!